Siemanko, witam w kolejnym filmiku. W tym filmiku pokażę wam moją całą hodowlę jak na październik 2015. Więc już wszystkich królików jest 12 sztuk. Film ze stada podstawowo zrobię już niedługo. No a teraz może sobie przejdźmy do pierwszego królika i tak jak zawsze jest nim samica OSC. Ta samica będzie dopiero już dopuszczana na wiosnę, czyli gdzieś tak pod koniec lutego, żeby już mogła się ukocić na początku marca, kiedy już będzie wiosna się zaczynała. Na razie nic z nią nie planuję robić. Jest tutaj w tej klatce, będzie prawdopodobnie do wiosny, nie będę nigdzie jej już zmieniał. No i cóż, myślę, że byłoby to tyle, jeżeli chodzi o tą samicę. A teraz może sobie przejdźmy do dalszych królików. Tutaj mamy samce z wiosny od samicy siwej. Tutaj są trzy w dwóch klatkach, tam jest jeszcze jeden, ich brat. Te samce będą szły na potrzeby własne. No nie są one takie aż bardzo małe, ponieważ teraz planuję na wiosnę trochę klatek zwolnić, żeby były miejsce na przyszłe młode, które będą już wiosną. Samce ładnie rosną. Jeszcze ani jednego samca z tego miotu nie sprzedałem, tylko wszystkie samice już sprzedałem z tego miotu, co były. No a samce jak no cóż, idą na swoje potrzeby, nikt nie chciał kupić, więc chociaż ja będę mógł z nimi, chociaż są jeszcze trochę tutaj u mnie i planuję niedługo je, no jakby to powiedzieć, zlikwidować. To myślę, że byłoby to tyle, jeżeli chodzi o te samce. Teraz może przejdźmy do kolejnego królika. Tutaj mamy tego samca jeszcze mieszańca z ubiegłego roku. Już ma już rok. Za miesiąc będzie miał już w sumie pełny rok. On też idzie na potrzeby własne, ponieważ nie będę nim nie dopuszczał samic żadnych, ponieważ nie mam w ogóle której do niego dopuścić. Samiec nie jest tam jakiejś tam dużej wielkości, ale muszę jakoś klatki zwolnić.
Tutaj widzimy, klatka jest pusta jedna. Tutaj były dwa samce białe, one zostały sprzedane, klatka jest teraz pusta, czyli wolna. Tutaj mamy samicę pierwiastkę, która właśnie no niestety, ale zmarnowała 10 młodych. No cóż, wiosną znowu da mi się wykazać. No i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że to wszystko będzie wychowywać, już nie będzie takiej wtopy, tak jak była w lipcu. Ponieważ to była wtedy dla mnie ogromna strata, aż 10 sztuk poszło. Zostało zmarnowanej. Zostało zmarnowanych. No, myślę, że to też byłoby tyle o tej samicy. Na wrzesień nie zrobiłem całego przeglądu hodowli, ponieważ no nie było o czym mówić, tak? Ponieważ wszystko od sierpnia tak samo się trzymało, więc nie miałem o czym mówić, teraz trochę się zmieniło, ale też i dlatego, że długo filmu żadnego nie było. No i postanowiłem zrobić z października. A tutaj mamy właśnie tego samca, tego ich brata. On jest sam, ponieważ żeby oddzielić dwóch, żeby oni tam siebie nie gryźli ani nic, żeby mieli spokój. No jeszcze słonecznik by został. To może sobie go zostawimy. O, i teraz przejdziemy tutaj dalej. Tutaj mamy samicę białą. Ona jest też z tamtego roku. Po samicy też tej samej, czyli siwej. No tutaj jest. Ja tak myślę, żeby ją zostawić jako stado podstawowe. Ale co z tego będzie, to nie wiadomo. Tutaj mamy samicę siwą. To jest to też jedna z moich najlepszych samic kotnych. Też ładnie odchowuje młode, karmi, wychowuje, opiekę nad nimi ma. Tam gdzieś mamy samca kalifornijskiego, czyli całego, jak tu powiedzieć tutaj, reproduktora tej hodowli. On na wiosnę też będzie. Też na wiosnę będzie skakał po samicach, ponieważ wszystkie samice są dla niego obce. Był zresztą film, jak był kupywany. No to myślę, że będzie się ładnie trzymał. I żeby nie było takiej samej wtopy, tak jak było z tamtym królikiem OSC, ale on jest płodny, ponieważ było to widać po samicy pierwiastce, miała 10 młodych, a to była tylko jego zasługa, więc tu jest właśnie takie małe potwierdzenie, że on jest płodny, jak to się mówi, coś wad. No.
A tutaj dziś mamy samicę białą z jej młodym. No nie wiem, tworzymy sobie tą stronę. Wczoraj ta klatka była czyszczona, bo... O, już tak ładnie podrósł ten młody. A tej samica tam mamy jego matkę, ona jesienią albo zimą będzie zlikwidowana. Ja już chcę trochę odświeżyć stado, żeby cały czas na tym samym nie ciągnąć. Jeszcze płci mu nie sprawdzałem, albo jej, ale myślę, że to już zrobię niebawem. No i cześć, myślę, że w tym filmiku byłoby to na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę i suba. No i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Cześć!